To jest czytanie dla Polaków na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wiemy o tym, że są wybory za chwilę. Dzięki temu wiem, co ja tutaj czytam właściwie. W poprzednim y, czytaniu na wrzesień to ja nie za bardzo wiedziałam. Y, znaczy, wydaje mi się, że coś tam się sprawdziło, ale nie w pełni. I to jest kwestia tego, że ja nie jestem zbyt oznajo- zaznajomiona z polityką, a karty mi nie umożliwiają ym, jakby zostawiają mi zbyt dużo pola do domyślania się. Dlatego ja nie było właściwie szansy, żebym się domyśliła tego, co właściwie um, było. W sensie um, tamto czytanie było o tym, że prezydent jedzie na jakieś spotkanie, że został na coś zaproszony i tak dalej, a nie do końca to tak się sprawdziło. Ale to, co jakby było, to ja bym w życiu się tego nie domyśliła, więc to może być um, albo kwestia tego, że to nie działa, albo to, że umiejętności są jeszcze niedobre, do, nie, są jeszcze niedoszlifowane, lub narzędzie jest nie, nieprzystosowane do tego, żeby czytać to, co byśmy chcieli. I będę nad tym pracowała dalej. Ok, kolejna rzecz to jest taka, że ym, pracuję nad rozkładem, żeby był lepszy. Yy, dlatego to, co widzicie teraz, yy, to, co jest napisane teraz jeszcze na wachlarzach, yy, już jest nieaktualne, ale ja nadal z nich korzystam, ponieważ nie chcę robić nowych wachlarzy, dopóki nie ustabilizuje mi się rozkład taki, który będzie dobry. No, to ja będę Wam mówiła po prostu, co oznaczają dane wachlarze, kiedy będę czytała. Biały wachlarz jest... O chwilę. Biały wachlarz jest... Mówi nam teraz o tym, o czymś, co jest w fazie początkowej. Coś się jeszcze nie dzieje, ale na przykład dużo się o tym mówi. Jakby zaczyna tak kiełkować? Nie, zostawmy, zostańmy przy tym, że, że coś po prostu jest w fazie początkowej. Może się dużo o tym mówić, ale to się po prostu nie dzieje. No i tak idźmy po prostu, co jest w kartach. Okej. A więc mamy lalkarza, który tworzy kukiełki. <laughs> Mamy lalkarza, który manipuluje opinią publiczną w celu opanowania nastrojów społecznych.
ym, poprzez y, wskazywanie na nieuczciwość polityków i potrzebę rozliczenia ich. To jest coś w fazie początkowej, to się jeszcze nie dzieje, albo w ogóle się nigdy nie wydarzy. No, tak, to jest po prostu coś, o czym na przykład dużo się właśnie mówi. Czerwony wachlarz mówi nam o tym teraz, co jest w tej chwili zasiewane. To też jest takie... To jest już bardziej coś, co ma się wydarzyć, co ma jakby jakiś wpływ, jakieś przełożenie na naszą rzeczywistość. Ale w jakim, w jakim samym sposób to też jest... Mm, hmm, trzeba się chyba domyślić tutaj. Mamy króla Kier, który jest osobą skorą do pomocy. Ja tutaj widzę jakiegoś polityka, który mówi o tym, że on jest, w sensie on się przedstawia jako osoba, która jest skora do pomocy. Yy, tak, wskazuje na jakiś natłok zadań, jakiś, jakiś natłok, jakiś, jakiś chaos, jakieś, mm, nie wiem, jakby to powiedzieć, jakieś, yy, w każdym razie coś w pracach fizycznych, yy, w jakimś zawodzie na przykład, że jest, yy, że ciężko się pracuje, a może, mogłoby być na przykład łatwiej, yy, mogłoby być na przykład lepiej, łatwiej. I on obiecuje, że wprowadzi jakieś ulepszenia, u, ym, tak, ulepszenia, jakieś y, usprawnienia, które się ym, sprawdzają w innych krajach na przykład. Tak, i tu jest właśnie, że małpuje po prostu po, po innych, nie? Tak. I ja, to jest coś, co jest zasiewane. Mnie się wydaje, że ktoś taki może wygrać wybory. I że o to tu chodzi. Ale kto to już wam nie powiem. Kto to, kto to może być? Żółty wachlarz oznacza coś, co jest w fazie rozwoju, coś się rozwija, coś, no, rozumiecie. Tak, mam tutaj, nie, nie jestem do końca pewna, dlaczego to akurat mam w tych, w tym wachlarzu. Dobra, tak. Pozostań czujny. Karta ta może mówić, że brakuje nam czujności przy oddawaniu głosu na, jak, na wybranego lidera. Ponieważ wybieramy takiego, możliwe, że wybieramy albo że wygra, o to chodzi, taki lider, który będzie wydawał nam zadania, polecenia jakieś, które będą nam się podobały. I tutaj brakuje nam czujności. To może oznaczać, że my błędnie y, interpretujemy y, zadania, które my oczekujemy od tego, że będą nam wydawane. Tak, że może to wpływać na przykład na naszą wolność czy coś, że my jakby chcemy ograniczeń i tak dalej, że na to, że idziemy w tą stronę. I ta partia, która wygra, to raczej nie będzie PiS, ponieważ mam tutaj w następnym wachlarzu właśnie kartę Zmień lekarza, zmień lekarza. Mm, w wachlarzu, który mówi o stawianiu jakby budynku, tak, takie ukoronowanie jakby, to jest coś, co jakby jest w takiej fazie końcowej. Tak, i tutaj mamy właśnie zmianę, zmień lekarza. Ja mam kartę zmian, zmień partię rządzącą, co nie? E, tak, i to y, się pokazuje jako błędne w karcie błędnych ogników, że my jakby, że to nie, że to nie jest dobra droga. Hmm. Jakby, że, coś, że istnieje jakiś błąd w tym, co jakby błąd myślenia, w tym, co jakby hmm, robimy, wybieramy i tak dalej. Chwila. Okej. Ponieważ ta par... Hmm. Okej, tutaj jest jakiś błąd i tutaj jest pokazane w siódemce pik, że będą się działy jakieś złe rzeczy, na które nie będziemy mogli nic zaradzić, jakby nie będziemy mogli na to w żaden sposób odpowiedzieć. Um, oni będą wprowadzali jakieś um, rozwiązania, które, y, o których na przykład wcześniej się nie mówiło, um, które nawet nie wiedzieli, to jest dwójka kielichów mówi o tym, że nawet nie wiedzieliśmy, że coś jest potrzebne, a to się dzieje. I tutaj właśnie bym widziała to, że jakby może też nie być na przykład potrzeby, nie? Że ktoś nas zaskakuje jakimiś potrzebami, jakimiś, mm, jakimiś rozwiązaniami, nie? Że nie są one potrzebne, ale są wprowadzane. I to będzie się działo powoli. W karcie równowadze to ja tak to widzę, że oni będą to wprowadzali tak też w zrównoważony sposób, że to nie będzie się działo tak od razu, nie? Że jakby jest nadal jakby jakiś czas. No dobra. Okej, czarny wachlarz mówi o tym, mm, takim jakby troszkę teście, sprawdzianie dla nas. To jest y, jakaś taka możliwość, która jest taka oczywista dla nas, żebyśmy ją y, wybrali, ale to nie jest dobra jakby decyzja, tak, bo później będziemy mieli kolejny wachlarz brązowy, to to będzie już taki mm, wybór, taka ukryta możliwość, która byłaby właściwa, taki alche-, taka alchemiczna. E, tak.
No. Więc w czarnym wachlarzu doszukujemy się złych wyborów, a w brązowym dobrych wyborów. Dobra, więc mamy tutaj ósemkę kielichów, mamy jakieś wydarzenie, na które wszyscy są zaproszeni w wybory. E, tak, i zwiększony poziom energii mówi o dokonaniu jakiejś świadomej decyzji raczej. I ta świadoma decyzja polega na demonstrowaniu swojego majestatu poprzez nie pójście na przeczekanie wyborów. I tutaj nie jestem właśnie pewna, czy ja tutaj dobrze to interpretuję. Bardziej by mi tu pasował właśnie król pik. Tu jest walet pik. To jest osoba, która przynosi złe wieści. I ja tutaj właśnie tak widziałam, że, ym, że przeczekać to, żeby nie, ym, żeby, żeby nie głosować na y, kogoś, kto... Chwila. Na kogoś złego, ale tutaj właśnie mamy to może, to też jest to, żeby przeczekać złe wieści. To też w sumie może chyba być. Na przykład w ogóle się nie interesować tym tematem. Nie wiem, może to jest to. Yy, tak. Okej. Teraz to jest ten ukryty, ukryta możliwość w tym. I za chwilę zobaczymy właściwie, o co tu chodzi. Ponieważ to troszkę wygląda, jakby mieliśmy mieli jeszcze dużo czasu przed wyborami, ale to może chodzić jeszcze o coś. Ok, co Polacy mogą zrobić? Mogą zainicjować spotkanie, żeby y, poznać kogoś bliżej, powiedzmy, na przykład jakiegoś kandydata właśnie. I, wyciągo- y, i można wyciągnąć y, pozytywne jakieś wnioski na podstawie właśnie y, o tej osobie, jak się ją pozna. Jakiejś um, hmm. Poprzez to, że właśnie na propozycję spotkania jakby nie będzie ona y, chwilkę, mimo że ma dużo spraw, spraw na głowie, nie? To jest, to ona jakby nie potrzebuje zewnętrznego zasilania i potrzebuje zgody innych, żeby wam odpowiedzieć. I to jest jakby taka szybka odpowiedź, ja bym powiedziała, że, ym, że ktoś, kto nie potrzebuje ym, odwlekać, ym, na przykład nie odmawia wam spotkania, Albo też właśnie jakby nie pyta innych o zgodę, a szybko odpowiada, nie, na waszą propozycję. To ja właśnie pomyślałam, że może być, że chodzić o to, że kandydata, że jakichś kandydatów ym, z różnych partii, że można tak ym, po prostu próbować poznawać, ale może tu chodzić o to, że, kto, że jakby w tej partii, która wygra, to będą jakieś osoby, które, których można się zwrócić właśnie i zobaczyć, nie, które osoby z tej partii, która wygra, jakby są jakby do... Um, są skore do tego, żeby je poznawać. Tak. I w ten sposób jakby można coś grać dalej. Tak. Ok, kolejny wachlarz, szósty, y, mówi o czymś, y, co przenika wszystko, jakby coś może być na przykład w tle takie troszkę, y, czego możemy mieszać się ze wszystkim i tak troszkę nam może umykać. Możemy nie zauważać tego, myśleć, że to jest takie błahe na przykład, nie? I tak, tutaj mamy w karcie kochanków jakąś bliską osobę. To znaczy, że jakby są... Tutaj w ogóle już wychodzimy z tego wątku, tak mi się wydaje, że wychodzimy z wątku o wyborach, bardziej przechodzimy już do takiego bardziej um, życiowego, takiego dotyczących życia po prostu Polaków. E, tak, jakaś bliska osoba. E, tak, możliwe, że to będą dzieci. E, mam w kolejnych wachlarzach dwa razy kartę dzieci, dlatego myślę, że to może chodzić o dzieci. I właśnie ta jakaś bliska osoba, ro-, bliskie osoby Polakom, Polaków robią coś nieoczekiwanego. Dob- coś dobrego, ale właśnie nieoczekiwanego, dlatego możemy się przed tym troszkę ochraniać, wzbraniać przed tym i się temu przeciwstawiać, stawiać opór temu. Tak, i my jeszcze się skonsultować z, z kimś, kto jakby słuchać osób, które właśnie ograniczają, słuchać się takich osób, takich, które nakładają na nas ograniczenia, jakieś regulacje. No i to właśnie się, to się kojarzy bardzo z politykami, ale to też mm, często jest tak, że nasi rodzice często też nas uczą takiego życia w taki sposób, takiego ogranicz-, ograniczania siebie i ograniczania innych. I to może właśnie być to. I my się właśnie ochraniamy. Tu jest coś właśnie dobrego. Prawdopodobnie dzieci właśnie to robią.
I my się przed tym wzbraniamy, jakby op- stawiamy opór temu. A to jest właśnie jakaś taka siła, która właśnie mogłaby na przykład y, poprowadzić Polaków w jakąś lepszą stronę. Pomarańczowy wachlarz mówi o jakichś problemach, jakichś brudach, którym, które, których należy nie rozwiązywać, które należy sobie odpuścić. Tak, przyglądać, na przykład dać im sobie być w ten sposób. Okay. I tutaj mam właśnie kartę dzieci, które robią coś, coś, co ma dobrą przyszłość i coś, co jest nieoczekiwane. No to tutaj możemy właśnie widzieć jakby znowu to samo, co przed chwilą. Bliska osoba, która robi coś nieoczekiwanego i dobrego, a tutaj jest właśnie, że z dobrą przyszłością jeszcze. Tak, i to w konsekwencji y, powinno przynieść równowagę, jakąś, jakiś taki balans przynieść. I właśnie to jest pomarańczowy wachlarz, który właśnie jest jakimiś um, brudami, które nale- z którymi nie należy nic robić, ponieważ właśnie my możemy patrzeć właśnie na te dzieci, które robią jakieś niezrozumiałe rzeczy, które byśmy chcieli iść w ogóle do jakiegoś lekarza i się, albo do jakiegoś psychologa i tak dalej, żeby po prostu powstrzymać te dzieci, nie? Że radzić się z, ze specjalist-, jakimiś specjalistami, nie? Żeby, no, żeby doprowadzić te dzieci do porządku. To właśnie jest w tym pomarańczowym wachlarzu, który mówi o tym, z czego należy jakby sobie, co należy sobie odpuścić. Właśnie należy odpuścić sobie to chodzenie z, z tymi, męczenie te dzieci chodzeniem po lekarzach na przykład i psychologach i tak dalej, bo one robią coś, co ma dobrą przyszłość w konsekwencjach. Przyniesie jakiś taki balans. Ale póki co to może właśnie wydawać się nam takie szalone i takie niezrozumiałe kompletnie i boimy się tego. No to we fioletowym wachlarzu mamy natomiast brudy, które należy czynnie usunąć, należy czynnie je jakoś uporządkować i tak dalej. Znowu tutaj mam kartę dzieci. Tak, i, i może... Dobra, mamy dzieci, które co prawda niechcąco, ale zostawiają pewne sygnały, że czują się źle traktowane, nieuczciwie, jakoś tak źle w relacjach z, z rodzicami na przykład, skoro jest dzieci. Ym, tak, zwłaszcza, że tu mam jeszcze pomoc domową. To jest właśnie jakaś pomoc, która, którą należy wprowadzić w obrębie domu. Yy, tak. I właśnie Polacy mogą czynnie yy, uporządkować to. Tak, mogą pomóc tym dzieciom, właśnie zauważając te znaki. Jakby zastanawiając się nad tym, w jaki sposób mogą im pomóc, żeby dać im to, czego potrzebują, a to, czego nie potrzebują, to żeby tego nie robić. Tak, żeby też właśnie nie męczyć, na przykład jeśli ktoś nie potrzebuje jakiejś pomocy, to żeby mu tego nie wciskać. To też jest taka karta. Okay. Zielony wachlarz mówi nam teraz o tym, o konsekwencjach jakby naszych czynów albo zaniechań też. To jest jakby coś, co się dzieje teraz. Hmm. Tak, yy, to są skutki naszych działań, tak, bo w niebieskim było jakby budowanie, jakby stawianie czegoś, jakby doprowadzenie czegoś do końca. Tutaj mamy po prostu skutki, które do nas jakby wracają z, z powodu czegoś, co robiliśmy wcześniej. Okay. Jest jakieś pozytywne zdarzenie, na które my w żaden sposób nie możemy wpłynąć, nie możemy na nie odpowiedzieć w żaden sposób. Jest tutaj cesarz jakiś, mm, który doprowadza do jakiegoś bezkonfliktowego rozwiązania sporu. I ogólnie to ta sytuacja, jakby to rozwiązanie konfliktu jakiegoś, wydaje, może wydawać nam się śmieszne kompletnie. Tak. Także tutaj nic tylko śmiać się czy płakać, to lepiej się śmiać. Yy, tak i tutaj jest jeszcze ta karta, jesteś gotów. Ja w ogóle najpierw sobie pomyślałam, że może chodzić znowu o wojnę, o wojnie na Ukrainie, ale to raczej nie o to chodzi. Mi się wydaje, że jednak, um, znaczy drugie moje wydaje się, to mówi o tym, że to jednak będzie tym cesarzem, to może być właśnie głowa jakiejś partii albo coś takiego, albo ogólnie po prostu partia, która zwycięży. I ona doprowadza do jakiegoś bezkonfliktowego rozwiązania sporu. To może być na przykład coś takiego, że jakby yy, nie pozwala na odpowiedź też, tak myślę. I my jesteśmy na to gotowi. Możliwe, że przez to, że na przykład wybraliśmy inną, wybraliśmy, wybierzemy yy, inną partię, to, to tak wyjdzie. Że po prostu, że to jest potrzebne. Znaczy, bo ja to widzę, że my, że, że to, yy, że obecna partia nie wy, wygra przez tą kartę tutaj, nie? To, to tak myślę, że po prostu ten, kto wygra, to właśnie, że ta zmiana partii może właśnie yy, być takim sygnałem, że my jesteśmy już na coś przygotowani.
Tak. Na takie właśnie bezkonfliktowe rozwiązywanie sporów, ale to jest ogólnie pozytywne coś, nie? Mm, to może być też takie, nie wiem, nie mam tutaj karty pułapki, więc to też nie wiem. Może to jest dobre. Możliwe. Ale ta karta też właśnie, że śmiech jest najlepszym lekarstwem. To tak wygląda, jakby to jednak było troszkę... Wydawało nam się nie, niedorzeczne, może tak. Może to jest po prostu tylko to, że nam się to wydaje, że jest to niedorzeczne, ale to naprawdę jest dobre. Ciężko stwierdzić. To już wszystko. Wylosowałam wam, wam po, Polakom wylosowałam jasnozieloną świeczkę. I to już wszystko ode mnie. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!